Hej, cześć, siema, z tej strony Asymetryczny i witam was na kolejnym filmie z serii Minecraft 1.16.1 na modach. I dzisiaj, no, zrobię parę rzeczy, które już dawno miałem zrobić, powinienem był już dawno zrobić, a nie, jeszcze tego nie dokonałem ze względu na chociażby poziom niższy. No i tak, zacznę od tego, że zrobię sobie kowadło, bo potrzebuję potem ponaprawiać narzędzia. No, ja wiem, że kowadło nie jest niczym specjalnym, ale mimo wszystko wydaje mi się, że fajnie, żeby to zrobić na odcinku, żeby potem nie było, że no, skąd wziąłeś tyle żelaza, oszukujesz, cheatujesz. Przygotowałem między odcinkami też zagrodę dla kurczaków, bo będę potrzebował dużo strzał, żeby móc je przygotować, a żeby je przygotować, potrzebuję dużo piórek. Żeby mieć piórka, potrzebuję mieć kury, które mogę zabijać. Przygotowałem też taką małą farmę, ocencie ją, błagam, ocencie ją w komentarzach, no napiszcie, czy wam się podoba, czy jest ok, czy coś byście tutaj bardzo poprawili. Na pewno te kamienie stąd wyciągnę, bo wyglądają dość średnio, a na pewno nie chcę, żeby to wyglądało dość średnio. No, więc to są rzeczy, które... No i poekspiłem trochę tam na tym biomie śnieżnym, bo no przydałoby się mieć wyższy... O, dobra, w końcu udało się. Czasem mi to nie wychodzi. Zdobyłem też jeszcze jednego piecha, takiego fajnego. Tutaj, czekaj, ten ma 20, czemu ten ma mniej? Czego? Ta, ten go uleczę, okej. No to uleczyłem piecha. Zdobyłem też takie te Rotten Egg, też fajna sprawa, z niego może mi się ten bazyliszek chyba, bo Cockatrice chyba jest bazyliszek i z niego może mi się bazyliszek wykluć, co jest mega spoko sprawą, bo go można potem wytrenować, tam oswoić, przygotować różne rzeczy z nim. No, dalej. Dzisiaj chciałem pójść, chwila, ta mapa, ta mapa, no. Chciałem pójść dzisiaj mapę w końcu uzbierać, w sensie znaleźć ten skarb, bo tam niżej przy tej kopalni, co ostatnio wchodziłem, był statek. No a w tym statku była mapa do zatopionego skarbu. Więc myślę, że dziś po niego mogę pójść, tylko chwila, odniosę sobie tego chestplate'a beznadziejnego, bo kurde już mnie wkurza. No, że zdobyłem jakieś ciekawsze rzeczy, no to mogę zamienić sobie na razie. Hełm bym też musiał zamienić, ale to potem, bo on jest na, no on jest bardzo na low. Zmieniłem też miecz na Sharpness 4, bo ostatnio mi się udało taki też wykonać. Dobra, to teraz tak, wielka chwila. Otwieram Beacon Case'a. Wow. I co mam? Speed 1. O, spoko. Cieszy mnie to.
Chwila. I co mam w tym momencie? O, light throw. Czekaj, po ile to jest? Po jeden. I chwila, to działa tak, że jak sobie kliknę... Wyjdę. W ogóle słyszycie te dźwięki? To są stare dźwięki z Minecrafta, takiego starego, fest starego. I kurde, one są takie, no, satysfakcjonujące co najmniej. Dobra, chwila. Czy to zadziała tak jak... O! Czy to się zużywa? Nie zużywa się. Nie chcę Explosive Throwa. Self-heal. Ok. Off her rip. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja mogę zrobić teraz coś? Chwila, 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 chwila. Mogę zrobić tak? O! Czyli nie potrzebuję na razie żadnego mendinga, bo mam już beacona, który będzie mi to naprawiał. Okej, cieszy mnie to. Jest to naprawdę spoko opcja. Dobra, chwila. Czy ja chcę iść tam w nocy? Nie chcę iść tam w nocy, kurde. Dobra, idę się szybko przespać. Specjalnie czekałem, kurde, na dzień jeszcze przed nagraniem, żeby to zrobić. I kurczę, no zasiedziałem się na chwilę. A, dobra, lecę szybko, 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 szybko. W sumie mogę też psy porozmnażać. Jezu, te dźwięki mnie tak cieszą. W końcu się zebrałem, znalazłem to i kurde zainstalowałem. W ogóle pozdobywałem jakieś dziwne achievementy ostatnio. Nawet nie wiem za co. Takiego Endermana miałem, kurde, z Farlandersów. No, bijesz się z chłopem i on ci nagle szepcze coś do ucha. No to jest przerażające czasami. W sensie w pierwszej chwili, jak on mi tak szepnął, to się rozejrzałem po całym pokoju u siebie w domu, na mieszkaniu. Bo kurde, nie wiedziałem, co się dzieje. Okej. Ty no, szybki jestem. Okej. Ender Throw, zostawię na tym Ender Throw, bo bardziej mi się to przyda, żeby móc Ender Perły zaoszczędzać potem. Chwila, gdzie jest ta mapa? O, jestem blisko dość. Czekaj, czekaj, czekaj. Idąc tutaj odkrywam... A chwila, mogę iść przecież tak. Według tej mapy z boku. W sensie po prawej stronie. No, pójdę tędy. A, obejdę tą górę, bo mi się nie chce po niej łazić. A, już jestem dość blisko. W sensie, no, cały czas widać, jak się odkrywa teren. Ten dźwięk. Takie wspomnienia przywołuje stare. No to jest po prostu coś pięknego. W sensie, no, obrywanie samo nie jest. Co to jest? Czy wy to widzicie? Chwila, ej. Tego tu... W sensie, nie widziałem tego wcześniej, jak ekspiłem. Ekspiłem, w sensie, no, ekspiłem w tych rejonach przeważnie, ale... Czy to jest możliwe?
Czy... Co to było? Chwila. Czekaj, czekaj, czekaj. Co to było? Mam nadzieję, że to nie jest jakiś mały smok czy coś takiego. A nie. To był pingwin, dobra. Siema, maluchu. I co, uciekasz ode mnie? Nic nie zrobię. Ja pierdzielę, no patrzcie to, smok normalnie tutaj leży. Chwila. Zrobię sobie zdjęcie na miniaturkę. Cyk. Okej. Asymetryczny pogromca smoków. Nieźle, nie? Dobra, no to mam na miniatureczkę. Chwila, z nich się chyba to zbierało tak, że chyba się kucało i się na nich... Ta. Tylko dwie kości. Czekaj, czy ja z tego mogę zrobić już miecz? O, nie to. Dragon Bone Flute. Łuk mogę zrobić w sumie. Tridenta będę mógł zrobić, ale na razie nie mogę. Nie, to mnie... Ty, mogę zrobić miecza. Takiego fajnego miecza. A potem go można podpalić jeszcze. Ty, no to fajnie tak. A to mogę ubrać? Nie mogę ubrać. Kurde, szkoda. To mi daj tutaj. Nie, poleciałem za daleko. Patrzcie, to tam u góry, to co tam jest. Nie, to jednak przesadziłem. Dobra, lecę tędy od razu. Chciałem idealnie tego Xa wybiec, kurde. Ale że już smoka jakiegoś znalazłem, no. Panie, proszę cię. Co to jest? O, nie, nie do lawy. O. <laughs> To fajne lamy. No swoje są kiedyś takie. Gdzie to szło? Gdzie to w tą stronę szło? Jezu, jestem idiotą, nie wziąłem łopaty. Ale dobra, to nie powinno być pod wodą, to... Dobra, pobiegnę tędy. Teraz już pójdę. No jak ma być 4, to powinno być w tym miejscu, centralnie. To czy będzie, zaraz się okaże. Chwila. Cyk. No jednak nie jest w tym miejscu. Oła. Nie tu. Nie tu. Nie tu. Tutaj, dobra. Cyk. No i będę miał od razu piasek na jakieś, kurde. Ty sobie ze mnie jaja robisz? Ja pierdzielę. Tu powinny być, nie wiem, diamenty, serce oceanu, czy coś takiego. A tu nie ma nic.
Ej, no co jest? No nie Tak bardzo oszukany dawno nie byłem. Nie, no tak się nie robi. Ale to jest szmaciarstwo w sumie takie trochę. Taki scam, że to jest niemożliwe. To co, no skrzynkę se wezmę, nie? Się skrzynka wezmę i będę miał. Na potem. Magazyn się ulepsza. Trochę węgla się zbiera. Kurde, no ale nie, no zawiodłem się teraz. Znaczy, przynajmniej mam szczątki smoka, nie? Mogę się od razu zrobić ten miecz. Chociaż i tak z niego nie będę korzystał, bo będę go marnował, dopóki nie będzie podpalony. Cyk, cyk, cyk. A, dużo tego węgla nawet. 52. Kurka wodna, no ale takie beznadziejne. Dobra, mogę wejść, dziękuję. Zabuduję to tutaj, żeby nie było potem. Ale coś takiego tutaj, taką manianę, no. Kurde, no Mojang, no. Znaczy, no ja wiem, że to pewnie przez mody mi się zbagowało. O, ja wiem, co to jest. To jest ta chatka tych Farlandersów. Takie śmieszne typki. Ciekawe, czy mnie zaatakują ich te moby od razu, te golemy. Fuck. Nigdy mnie tu nie było. Widzicie to? Ja z tym czymś nie wygram. Czekaj, zaatakuję go. Już. Nie, nie było mnie tu nigdy. On mnie goni. Śmieć mnie goni. Czaisz? Ta owca zaraz zdechnie. I ta też. Tylko 5 levela. Pff. Do domu. W tym momencie do domu. Nie ma szans. To ja teraz mogę obrywać. To jest nic w porównaniu z tym, co ten człowiek, co ten zombiak by mi zrobił. Doleci, doleci, doleci. Prawie idealnie. Pff, dobra, nie, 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 ja stąd uciekam. Bo ten zombiak prawdopodobnie by mnie zone-hitował. A tego definitywnie nie chcę, bo kurczę bele, no mimo wszystko no jeden strzał i żeby ten, no to tak średnio w tym momencie. Potem to trzeba byłoby wszystko zbierać jeszcze, on by tam dalej był. Chwila, mogę to postawić? I jasne, że mogę. Nie chcę tak, czekaj.
A, nie mogę inaczej. To czekaj, tam to na piecu. O! Patą czachę. Piękna. No, a z takich rzeczy to właśnie jakiegoś tutaj Classic Endermana wydropiłem z Stray Spawn Eggi. Nietoperze, muszę krowy kurde pozdobywać, bo inaczej no tu nie idzie, prawda? Nie idzie, szmaciarz jeden. Cyk. Ja, nie ma go nigdzie, to okej. No z tego co pamiętam, potrafi i wyżej skakać, i ten, i... A, patrzcie to. Czekaj, jajka, jajka. Czekaj, czy ty jesteś... O, będę miał drugiego Amber Chicken. Nie wiem, co ten chicken robi, ale nie może się rozmnażać ze zwykłymi, więc w końcu będę mógł je rozmnażać między sobą. Czy zapada noc? Zapada noc, to ja w sumie mogę... Ja bym w sumie mógł... Ty, no to ja w sumie pójdę trochę podekspić, bo... No miałem iść jakiś skarb odkopać, coś potem z tym skarbem zrobić, ale... Tak teraz patrzę, no nie ma co zrobić z tym wszystkim. Czekaj, zaniosę te kości fajne, bo kurde... Jak je stracę, to się wścieknę. Dragon... Ja to, czekaj, gdzie ja bym to miał dać? Chyba też do kości takich tych zwykłych, nie? I guess. Dobra, to dajcie tu. Ej, czekaj, czy ja to mogę dać tak normalnie? Chwila. Mam takiego moda tego, co właśnie pokazywałem, że mogę sobie tylko... Okej, pochodnia mi się odbiła, to mogę sobie takie coś dać, nie? To ciekawe, czy to zadziała tak samo. Co ty godosz? Pato. Daj mi to tu. Mhm. Pięknie. Dobra. Nie stać mnie na nic, więc sobie pójdę podekspić, kurde bele. Bo ja mam nadzieję też, że tego pajaca tam już nie będzie. Ten treasure map jest bezsensowny w tym momencie, bezużyteczny już kompletnie. No nie no, znowu naprawdę. Źle się wybiłem. O właśnie. Ty nie, ale serio, jestem podekscytowany tymi dźwiękami. Mobile Beacon. Ciekawe, jakie mi się bonusy odblokują za wyższe poziomy, bo tam na pewno wiem, że haste mi wpadnie w pewnym momencie, wpadnie mi jeszcze... Pewnie jump boost. No, powinno to jakoś pójść. Dobra, tu się nic nie spawni, a tu mi się biegać nie chce. Cyk.
Dobra. A, miałem sobie wziąć jeszcze tą tarczę. Kurczę, bo no, wiedziałem, że czegoś zapomnę. No to ja wam teraz pokażę w sumie tak pokrótce, co robię przeważnie, jak nie nagrywam na tym świecie. Tylko niech się coś tu zrespi. Czekaj, daj mi to do drugiej ręki. Ta, działa. Okej, no to w sumie... O, siema. O! No chodź tu, pajacu, chodź, teraz taki... Teraz co, mądry już nie jesteś, co? Dobra, S. Co to było? <laughs> Nie. Ja się zastanawiam, co się tutaj dzieje, że tutaj się tyle tego... Że tak to brzydko powiem, ścierwa spawni. Nie mam jedzenia, mam jedzenie, mam jedzenie, mam jedzenie, tylko chwilę. Bo kurde... Mutant Creeper to już też nie jest nic fajnego, ani nic ciekawego, bo takie coś może mnie też chyba zone-hitować. A, dobra, tych tutaj zdejmę. Life Essence. Nie. Daj mi moje te marcheweczki czarne. Złote, Jezu. Mhm. Okej, trzeba zapamiętać, żeby nie trzymać tego potem tak. O, siema. <laughs> Spadł pajac. Gdzie oni są? Znaczy ty możesz. Kurde bele. Dobra, chodź tu pająk, teraz twoja kolej. Oła. Dalej nie znam jego hitboxa. W najbliższym czasie postaram się poszukać jakichś smoków, takich na tym, na dziko, co sobie siedzą. Żeby na następny odcinek móc już, nie wiem, spróbować pójść go zabić, ale wątpię, że to się uda, bo ze strzałami mam problem, ze wszystkim mam problem. A ja bym chciał iść smoka zabić, no to... Nie no. Powinno się udać. Cyk, cyk. Nie, nie, pajacu. Do piachu. Co tam jest? Tam jest źródełko lawy pewnie.
W tym jest Gorgona. I w sumie to jakby się uprzeć, można by spróbować też ją pokonać. Tylko że ona już jest serio fest trudna i to nie wiem, czy ma jakiekolwiek szanse powodzenia. No dawaj. 3 strzały, dobra. Dziękuję. Ale że tak serio? O, pająk jakiś ulepszony. Ale że ty mi mój miecz zabierasz? Czy on go naprawdę on go zabił? Ja pierdzielę, co za łeb. Czaisz mi takiego sojusznika, co bierze cię, zabija po prostu. Wie, że jesteś ulepszoną wersją normalnego pająka i chłop cię normalnie bierze, zabija. W ogóle dropłem też takiego pierścionka, nie? Co mi daje immunity na slowness. Więc nic mi nie będzie, jeżeli walnie mnie taki stray, dlatego się z nimi leję bez tarczy. Frost Lily, nie wiem co to daje, ale może się przyda. Żeś z dupy wyskoczył. Ten nie wybuchnie? Nie wybuchnął, dobra. Cyk. Okej, chodź. No chodź, dawaj, dawaj, dawaj. Cyk, pięknie. Dobra, teraz mogę do nich podejść. <gasps> Waystone! Oła. Okej, uleczę się, może. No ta, uleczę się lepiej. Czekaj, czekaj, marchewę zwykłą. Fuck. Lecę stąd. Spieprzam. Co ty robisz? Pajacu. No i patrzcie, jak ja mam problem z takim czymś. Czy mój hełm właśnie pękł? O nie. Dobra, na szczęście mam ten zamienny taki. Tylko że jak ja mam problem z takim zwykłym zombie, żeby go móc zabić na spokojnie, to jak ja mam walczyć z czymś takim? Powiedzcie mi, jak to jest w ogóle możliwe, żeby... Że jak on ma 150 życia, ja go wcześniej strzałem trafiłem. W ogóle chyba jest na nie nieczuły w ogóle? Tak mi się wydaje. O, dostałem już haste'a, to będę szybciej kopał teraz, spoko. To teraz Nether mi już nie jest straszny. No tam ostatnio znowu poszedłem sobie, tak w trakcie gry bez nagrywania i... O, czyżby zaczął śnieg padać?
Okej, dziękuję. Ten łuk jest niepotrzebny. O Jezu, ale ten mutant zombie mnie przeraża. On jest... O, nie powinno go w ogóle być. Zamenda tu się pojawia. Akurat się pojawił w miejscu, w które chciałem iść, żeby coś spróbować zrobić na tym odcinku, nie? Okej, kolejny leży. Mogę poziom dostawać w końcu? Czy tego też już nie otrzymam? A gdzie on jest? Tam jest. Nie, idź ode mnie. Synek, wywalej stąd. Nie masz... Co on się tak wściekł? W sensie ja wiem, że to jest bardzo stary mod i teraz jest tylko zremasterowany na nowsze wersje, nie? Ale... Okej, ja stąd spieprzam, bo zaraz znowu się na mnie striggeruje. No, dobra. Myślałem, że go nie będę mógł trafić. Siara na odcinku. Chwila, co jest następne? Jump boost. O, dobra. To lecim po jump boosta. No, chamie. Nie wiem, co tu wpadło. O, dobra. Nie no, zaraz będę musiał kończyć, kurde bele, żeby nie zrobić za długiego filmu. No bo komu się będzie chciało oglądać, nie? A, no i zapomniałem przypomnieć na początku. Oczywiście jak ktoś z was gra tam na KeyDropie, nie, to tam wiecie, z mojego linku można wejść w opisie, zgarnąć bonusik. Jak pierwszy raz się tam loguje, w sensie jak pierwszy raz otwieracie skrzynkę, no to dostajecie 2 złote na pierwszą właśnie skrzyneczkę. No, a przy każdym kolejnym doładowaniu plus 5% po prostu, nie? No, chodź tu. Dziękuję. I jest enderperełka. Ty, no w sumie za niedługo mogę też spróbować już iść na smoka powoli, bo kurde, no ekwipunek już mam. Pozbieram troszkę z tych strzał sobie porobię, bo można takie zrobić te. No, z żelaza. One są silniejsze, tak, one są silniejsze i dają jeszcze efekt krwawienia. Więc myślę, że za niedługo możemy szukać smoka już. Wtedy zdobyć elytrę, no i już można latać.
No i to by miało w sumie też sens, bo muszę coś robić na tych odcinkach, no, do takiego nowego, ciekawszego, kolejnego. A jak ktoś obejrzał do tego momentu, no to napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć, żebym zrobił w następnych odcinkach. To jest wejście. Co byście chcieli po prostu zobaczyć, żebym w następnych odcinkach zrobił, bo no kopać na pewno pójdę teraz między filmami. Więc jakbyście mieli jakiś ciekawy pomysł, co byście chcieli zobaczyć, no to napiszcie, ja się postaram po prostu się zrealizować wasze pomysły. Bo wiem, że widzowie często mają świetne pomysły, a jak się jest youtuberem, się nagrywa, to przeważnie te pomysły właśnie akurat w momencie nagrywania wyparowywują i nigdy się nie wiadomo, nigdy nie wiem, co zrobić, nie? Tak wymyślam czasami w ostatniej chwili, bo nie mam w pierwszej chwili pomysłu. Tak mogę? Mogę, tak. Ale to mi chyba mniej daje, nie? Kurczę. Szkoda. A no i jak głos miałem dzisiaj taki jakiś cichszy, to wróciłem z wycieczki, to się darłem fest. No, wiadomo skąd oczywiście będzie cichszy głos. Chwila, mam speed boosta, to raczej przeskoczę, nie? Cyk. <laughs> Nie, zwaliłem to kompletnie. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj jajka. Jeden, dobra. Wiecie, jaki w ogóle miałem na początku problem z wydropieniem któregokolwiek kurczaka, bo one w ogóle nie chciały dropić i wywalałem tych jajek tyle, że to było niemożliwe, a na przykład z dwóch staków jajek wydropił mi jeden kurczak. No kurde, wściec się można. Chwila. To tu. To tu. A, dobra, no to co? Jezu, żelazny hełm, co za siara. No to tym miłym akcentem żegnam się z wami. Życzę miłego dnia i pamiętajcie o tym kodzie na KeyDropie, jeżeli ktoś do tego momentu ogląda. Siema.